Nagrywam.
Dobra, no to e, Joanna, powiedz, czym ty się tam zajmujesz, bo tam widzę w relacjach jakieś konferencje, e, wrzucasz jakieś zdrowe jedzenie. E, co to się to pozmieniało u ciebie?
No cześć Marcin, super, że zauważyłeś, że mm, widzisz, jest tyle ludzi na Facebooku, a to właśnie ty y, zauważyłeś i właśnie ty odpisujesz na to y, y, i coś pytasz się odnośnie tego, y, co tam się u mnie dzieje. Y, To, to miło. A co spowodowało, że właśnie zwróciłeś na to uwagę?
A no wiesz, no po prostu wiesz, no wszyscy chodzą do takiej normalnej roboty na osiem godzin, wracają do domu, no a tutaj widzę jakieś tam ludzie w garniturkach i tak dalej, więc no, no po prostu mówię wow, tak, więc no
No to, no to super, że, że to widzisz i to rozumiem, że jeżeli to widzisz i chciałbyś mm, również, mm, czy jesteś mm, bardziej ciekaw, co, co, o co to dokładnie chodzi? Nieźle.
e, słuchaj, no, no jestem ciekaw, co, czym ty się tam zajmujesz, co ty tam robisz teraz ciekawego.
No, mm, to super, że pytasz, bo wiesz co, właśnie chodzi o to, że ja jestem w dobrym projekcie, który mm, promuje y, ciekawe życie, które daje ci więcej y, energii, więcej czasu, lepsze relacje. Y, Można sobie poprawić nawet i zdrowie chociaż trochę, bo pomagasz y, właśnie ludziom y, zdobyć y, takie rzeczy. Y, Automatycznie społeczność y, jest, y, w którą się spotykasz, jest pozytywnie nastawiona, y, ciekawa, ma y, fajne cele, fajne plany, które realizuje, a które tak na dobrą sprawę, pracując na osiem godzin, no nie jesteśmy w stanie sobie na takie rzeczy pozwolić. Nie jesteśmy w stanie jechać gdziekolwiek albo nie mamy czasu na to, żeby się spotkać z kimś, kto jest po prostu inaczej do życia podchodzi. Y, Czy ty byś chciał y, y, podejść do życia trochę inaczej niż do tej pory?
No słuchaj, no na pewno bym chciał, żeby to życie inaczej wyglądało, no bo teraz to jest takie, wiesz, takie, no po prostu taki dzień świstaka, cały czas się robi to samo.
No świetnie, no dobrze, że zdajesz sobie z tego sprawę, Marcin, i tak naprawdę powiedz, gdybym dała ci, gdybyś miała taką, miał taką możliwość skorzystania e, z takiego projektu, e, zapoznania się bliżej, e, bycia w tym projekcie dla samego siebie, dla swojego własnego rozwoju, i byś miał taką osobę, która by ci poprowadziła krok po kroku, pokazała ci, jak do tego dojść, jak tutaj w tym momencie, w tym projekcie działać. Czy dałbyś, czy Czy zmieniłbyś so, y, swoje życie choć trochę? W... Nie, poczekaj, jak to było? Hmm.
Słuchaj, no może bym zmienił, ale co ja takiego mogę robić? Słuchaj, teraz powinno paść pytanie w ogóle, a jak to teraz u ciebie wygląda?
No właśnie, jak nie poruszyliśmy teraz tego, no, no.
Nie poruszyliśmy tego jeszcze, tak? Musimy wrócić, musimy wrócić do tego, słuchaj, no musisz, to jest wtedy motywacja tak zwana od i motywacja do, czyli no nie musimy tam nie wiadomo jak grzebać, ale musimy się dowiedzieć, co on teraz robi. Dlaczego? Dlatego, że jak się dowiemy, co on robi, to możemy wykorzystać te umiejętności, które on wykonuje, do pokazać mu, że one mogą mu pomóc w tym biznesie, tak?
No właśnie.
I tak dalej.
Mhm, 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 mhm.
No i możemy powiedzieć, że jak tego nie zmieni, to będzie w tym samym miejscu. No więc pytasz, co ja robię, no i ja mówię, a wiesz, w tej chwili to ja pracuję jako przedstawiciel handlowy, wiesz, już mnie trochę męczy ta robota, dlatego że wiesz, ja jestem przedstawicielem spożywki głównie, czyli produkty spożywcze i wiesz, jeżdżę po tych sklepach, dowożę te towary od razu, no i to jest taka robota od rana do wieczora praktycznie, więc w domu mnie nie ma, a już się tyle nie zarabia na tych przedstawicielstwie handlowym co kiedyś, więc no, no, no jest ciężko, tak? Coś można by było zrobić innego.
Mm, Dobrze, Ka- e, Marcin, że zdajesz sobie z tego sprawę, że ta mm, praca wymaga od ciebie mm, i- innego podejścia do życia. I, y, a jak w ogóle ta praca wpływa na twoje życie teraz aktualnie? Jak się ty z tym czujesz?
Słuchaj, no źle się czuję, dlatego że żona się denerwuje, że mnie nie ma w domu, a te zarobki są no takie, wiesz, podstawa, podstawa i tak dalej, nie?
No to mm, faktycznie y, to nie wygląda dobrze. Ym, I widzisz, y, dobrze, że że zdajesz sobie z tego sprawę, że to nie tędy droga. I teraz, y, gdybyś, y, a czy chciałbyś to zmienić, Marcin, chociaż trochę?
Słuchaj, no wiadomo, że chciałbym, ale nie wiem, czy mm, co, co mógłbym takiego robić.
A, g- a gdyby to było coś takiego, co ym, y, taki projekt, który by dał ci więcej e, swobody, mm, dałby ci więcej e, rozwoju osobistego, e, miałbyś możliwość spotykania się z różnymi ludźmi, e, bycia, e, da- poprawiłyby się twoje relacje z żoną. E, Czy dałbyś sobie mm, mm, przyzwolenie na to, żeby. Nie wiem, jak się coś gubię w tych, tych pytaniach. Jakby wtedy wyglądało twoje życie?
Słuchaj, no jakby, no chciałbym, żebym miał więcej czasu przede wszystkim, wiesz, no też, no wiesz, no tylko ja jedyne co potrafię to sprzedawać, nie, więc co ja bym mógł innego robić?
Mm, To super, Marcin, że się to dobrze się składa, bo rzeczywiście em, to, że ty jesteś, y, y, to robisz, to pokazuje, że ty y, masz mm, predyspozycję em, do tego, y, jesteś usystematyzowany, potrafisz z ludźmi na pewno y, nawiązywać y, nowe znajomości i kontakt, y, więc y, tutaj polega, em, projekt polega na em, y, rekomendowaniu produktów, które pomagają ludziom y, żyć w zdrowiu, y, żeby sobie bardziej poprawili to zdrowie, y, mieli więcej energii. Czy na przykład w Twoim otoczeniu y, spotkałeś takie osoby, które y, narzekają na swoje zdrowie, narzekają na swoje y, jakby samopoczucie czy niedospanie?
Słuchaj, takich osób jest nawet coraz więcej, dlatego że nawet jeśli chodzi o spożywkę, to coraz więcej ludzi kupują tych zdrowych produktów, dlatego e, no, w tej firmie dostarczam coraz więcej takich produktów, e, gdzie ludzie patrzą na skład, e, z wysoką zawartością proteiny, e, dużo osób co ćwiczy, co tam pilnuje diety i tak dalej, więc no, jest coraz więcej takich osób.
A no to super, Marcin, że Ty zauważyłeś to.
Nawet sklepy zamawiają, sklepy zamawiają nawet coraz więcej produktów, no.
Mm, Dobrze, że ty, dobrze, że ty to zauważyłeś, że ty w ogóle, mm, zobacz, jesteś obserwatorem, patrzysz na to, nie tyle co wozisz tylko i rozwozisz, za- zanosisz i, i do widzenia, tylko po prostu zwracasz uwagę na to, co ludzie kupują, zwracasz uwagę na to, co ludzie teraz y, jakby mm, czym się ym, odżywiają swój organizm. Czyli rozumiem, że jeżeli y, te produkty, które oni są kupują, one są o trochę, trochę bardziej zdrowsze niż te inne, które są takie dostępne w sklepach?
Słuchaj, no nie, nie wiem, czy są zdrowsze, no myślę, że no trochę są, tak.
Mm, No widzisz, y, czyli, czyli widzisz, świ- czy zauważyłeś to, że świadomość ludzi wokół ciebie wzro- wzrasta w związku z, ze zdrową żywnością?
No pewnie, że tak, coraz bardziej są świadomi ludzie, coraz bardziej trenują, ćwiczą, biegają, e, zdrowo się odżywiają, no bo wiedzą, że teraz po prostu co chwilę te choroby jakieś, więc no ludzie coraz bardziej patrzą na to, co jedzą i tak dalej.
S- y, No mega, e, mega, że ty to zauważyłeś. A, me, e, a Marcin, a gdybyś na przykład miał y, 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 takiego, mm, taką, ym, taki produkt, który by na przykład bardziej jeszcze wzmocnił y, organizmy y, osób, które bardziej dbają o zdrowie, żeby.
W złą stronę w ogóle idziesz tutaj, tak? Tutaj jaka jest korzyść, że gdybym miał jakiś produkt i tak dalej, nie idziemy, nie zaczynamy od produktu. To nie jest najważniejszy produkt w tym momencie, tylko mówił ci, że brakuje mu czasu, tak? Muszę cię opieprzyć, bo ty wtedy się budzisz i zaczynasz mówić z sensem.
<laughs> Wiesz, o co chodzi?
No, no.
E, tak, mówił, że brakuje mu czasu, a ty idziesz w produkt, czy gdyby miał lepszy produkt, to czy byłoby mu pewnie łatwiej sprzedawać i tak dalej.
No tak, no dobra, masz rację.
No nie, nie idziemy w tą stronę.
No nie.
Idziemy w tą stronę, że jemu brakuje czasu, nie ma go w domu, zarabia mało na tym, nie ma możliwości rozwoju, wozi te produkty, zarabia minimalną krajową i tak dalej, nie widzi się z żoną, nie ma go cały dzień w domu i tak dalej. Więc idziemy w tym kierunku. To jest jego motywator i to będzie jego motywator i później możemy przejść, zacząć coś tam gadać o produkcie, ale ogólnie produkt jest najmniej istotny. Nie powinniśmy, zobacz, to jest tak jak zobacz, jak sprzedają samochody. Czy oni tam o produktach gadają?
No nie.
Nie, nie ma w reklamach o produktach. Mówią o bezpieczeństwie, e, tak, e, o prestiżu i tak dalej. Tam nie ma nic o produktach, nie ma nic o samochodzie. Nie mówią, że jest to Volvo jakieś tam, tylko cały czas Volvo promowało się pod względem bezpieczeństwa, rodziny i tak dalej. Zobacz, Coca-Cola nawet, reklamy, tak, reklamy, z czym się kojarzą reklamy? Święta, spędzany czas z rodziną, e, śmieszne reklamy gdzieś na plaży, e, tak, z tym kosmitą, co tam było, bo przyjaciołom się U F O czy coś takiego, nie? E, więc jakby tutaj w tym kierunku idziemy, więc tutaj jakby e, co powinniśmy zrobić? Powinniśmy wrócić do tego, e, tak, e, a jak wpływa to, że cię nie ma w domu w ogóle całe dnie i tak dalej? Żona się nie denerwuje, że tak mało zarabiasz?
No właśnie, ja muszę tak dokładnie, szczegółowo.
To musi być dla ciebie bardzo trudne i większość osób, czyli rozumiem, że gdyby ktoś ci dał możliwość e, pracy e, takiej, która pozwoli ci decydować o twoich zarobkach, decydować o tym, kiedy będziesz w domu, ile pracujesz, no i przede wszystkim e, będziesz mógł zarobić w tej pracy, ile chcesz, wykorzystując jednocześnie swoje umiejętności, a takich ludzi jak ty jest bardzo mało, którzy mają umiejętności w sprzedaży, e, to chciałbyś przynajmniej e, dowiedzieć się, e, co to może być? I on powie oczywiście, że tak, tak? A powiedz, jakby to zmieniło twoje życie, gdybyś mógł pracować z domu na przykład, gdybyś nie musiał jechać na cały dzień do pracy, tylko po prostu zaczynałbyś pracę między dziewiątą a piętnastą i odebrałbyś sobie później dzieciaki ze szkoły i byście mogli spędzić czas po południu razem. Świetnie, że to rozumiesz i nie trzeba ci tego tłumaczyć. Jak myślisz, jaki to by miało wpływ na wasze relacje? Oczywiście, że tak. I nawet badania to potwierdzają, że dzieciaki, które spędzają czas z ojcem, wyrastają na osoby pewne siebie, które osiągają więcej sukcesów w życiu i prywatnym, i zawodowym. I teraz zobacz, pytamy, czy chciałbyś, żeby twoje dziecko osiągnęło w przyszłości, żeby miało większe osiągnięcia na polu zawodowym i prywatnym? I teraz nie sprzedajemy twojej pracy, nie sprzedajemy biznesu, sprzedajemy wizję tego, że jego dziecko może wyrosnąć na ludzi i może po prostu mieć lepiej w życiu. I teraz jest większy motywator niż to, że po prostu dołączy do firmy, która mu pozwoli więcej zarobić i będzie mieć dobry produkt.
Do tego produktu oczywiście możemy dojść, bo później możemy dojść do takiego czegoś, e, możemy zapytać, tak, czy myślisz, że produkt, który jest, e, że myślisz, że produkt, który ludzie kupują wyłącznie z rekomendacji innych, e, tak, myślisz, że może być wysokiej jakości, skoro inni ludzie go rekomendują?
No widzisz, ja to...
No bo zobacz, żebyś ty sprzedał ten produkt, musisz jeździć po tych sklepach, namawiać tych ludzi, rozmawiać z nimi. Jak sądzisz, który produkt może być lepszy? Taki, który sam się sprzedaje, dlatego że ludzie go rekomendują? Czy taki, gdzie trzeba dzwonić, jechać tym samochodem, rozmawiać z tymi e, właścicielami sklepów? No oczywiście, że tak. I tak dalej. E, no i fajnie, że się spotkaliśmy w ogóle, fajnie, że, e, że zapytałeś, fajnie, że zapytałeś mnie o tą relację, bo nic się nie dzieje bez powodu. E, I od niedawna działam w takim właśnie biznesie, który można robić zdalnie. I oczywiście ja nie mówię, żebyś się zwalniał, dlatego że jesteś odpowiedzialnym ojcem, odpowiadasz za swoje dzieci, za żonę, za rachunki, za rodzinę, więc często takie osoby jak ty najpierw sobie robią to dodatkowo. Oczywiście na początku tego czasu będziesz miał mniej, ale docelowo w momencie, kiedy zauważają, że zaczynają im wpływać duże pieniądze, e, składają niektórzy wypowiedzenia i później mogą pracować zdalnie, nie tylko z Polski, ale z każdego miejsca na świecie. Jak to dla ciebie brzmi?
No rewelacja.
No to super. No to umówmy się na Zooma, ja ci wszystko przedstawię. E, tobie nie trzeba tego tłumaczyć, jak to działa, bo wiesz, jak działa sprzedaż, a bardzo często osoby z takim doświadczeniem jak ty zostają menadżerami. E, no i doskonale zdajesz sobie sprawę, że menadżer zarabia więcej często od sprzedawcy, a nie musi się tyle napracować, co sprzedawca. To jutro o dwunastej czy w środę o czternastej?
Y, jutro o dwunastej.
No, zobacz, tak? Dlatego Joanna, zobacz, musisz się bardzo wsłuchać w problem. Ty rozwiązujesz, ty nie sprzedajesz produktu, nie sprzedajesz firmy, sprzedajesz rozwiązanie problemu. Dlatego ważna jest rozmowa o tym, jak to wygląda teraz i tak dalej. Pytamy o problem i sprzedajemy rozwiązanie problemu. Więc to samo będzie jak gościu, jakbyśmy mieli gościa na suplementy. To nie gadamy mu nie wiadomo o czym i nie opowiadamy mu o całej firmie i tak dalej. I tylko jeśli koleś powie, że ma problemy ze snem, to mówimy mu cały czas o tym problemie, jak on negatywnie wpływa na jego życie i jak on to życie może zmienić w momencie, kiedy zrobi coś w tym kierunku.
No właśnie, w teorii to ja wiem, jak to robić, tylko ja nie umiem tego powiedzieć.
Nie? Nie, to wiesz, to czasami się po prostu gubisz, dlatego mówię, że ja cię czasami muszę opieprzyć, ty wtedy się obudzisz <laughs> i wtedy jest inna bajka. No, jakbym nie odebrał, to znaczy, że mnie zalało tutaj, bo zalewa Hiszpanii ogólnie.
No jakoś tak, wiesz, roz... Co ty gadasz? Pada deszcz?
No pojechałem. No nie no, pada deszcz taki, że są alerty, dostaliśmy na telefony alerty.
Ja pierdykam.
No i ja tak mówię, dobra, pojadę jeszcze na siłkę, to zrobię sobie zakupy.
No bo mówię, nie padało, pojechałem na siłkę, na siłce zaczęło padać, takie oberwanie chmury i musiałem już naokoło wracać do domu, bo były drogi pozamykane.
Mm. Ja pierniczę.
Ale to, to, to wiesz, to też nie jest tak, że tu tak strasznie pada, tylko te głąby, e, wiesz, nie mają ogólnie deszczu, więc te głąby robią tak jak w Dubaju, że nie zrobili kanalizacji porządnej. I to wszystko spływa później z gór i płynie tymi drogami.
A, no tak.
I jak jest gdzieś jakiś, wiesz, dołek yy, czy jakiś zjazd, no to akurat do mnie jest taki zjazd yy, pod wiaduktem, no to oczywiście już był zamknięty, bo tam była woda.
No tak, no tak.
Musiałem jechać na, musiałem jechać naokoło i dobrze, że zdążyłem naokoło, bo tam naokoło też już zalewało, więc jakbym nie zdążył, to musiałbym spać gdzie indziej chyba.
I pewnie też by się, też by zamknęli i koniec.
Dobra. No, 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 no.
Marcin, ale powiedz, czy jutro, m, znaczy w niedzielę możemy zrobić Zooma o dziewiątej? Będzie to dla ciebie dobrze, czy nie bardzo?
No, możemy zrobić, no.
Bo ja jutro to nie dam rady, bo jutro takie mamy jeszcze, no mamy jakiś taki napięty grafik jutro.
No spoko, spoko, nie, dobrze, bo wtedy mnie, wiesz, wtedy pójdę sobie w niedzielę na siłownię, nie?
No, a nie wiem, a,
Wstanę, wstanę w no.
a jutro rozmowę o której?
O której chcesz jutro dzwonić.
No dobra, to będziemy bardziej po południu niż, niż wiesz, mm, niż e, do tego.
Spoko, spoko. No ja, ja tutaj, wiesz, nie będę stąd wyłaził nawet, bo jutro ma być dziewięćdziesiąt procent deszczu, więc wyjadę gdzieś i znowu nie będę mógł wrócić do chaty.
A, no to na spokojnie.
Jedzenie w lodówce mam i <laughs> dam radę.
No. No, wiesz, bo ja w- wczoraj rozmawiałam z taką osobą i powiedziałam, jak rozmawiać, wiesz, no to moim liderem, nie, że tak powiem, i, i chciałam go tak trochę nakierować.
No. No, no.
To ci mówię, no to wiesz, ja w teorii to ja jestem dobra, <laughs> ja mu wszystko wytłumaczyłam, ale samemu to wyłapać, to wiesz.
No, no. No nie, no bo to jest później, słuchaj, to są takie sytuacje stresujące, to jest tak jak mam, e, rozmawiałem dzisiaj z Katarzyną Brzoś, nie wiem, czy ją kojarzysz, ona czasami wpadała na darmowe webinary i ona była u mnie na mentoringu, ale w zupełnie innym celu, czyli chciała robić szkolenia dla firm.
Mhm, mhm.
E, no i już zrobiła kilka tych szkoleń, no i teraz się zdecydowała firma na szkolenie takie dwuetapowe, e, osiem tysięcy złotych sobie za to bierze, po cztery tysiące za jedno spotkanie, e, takie wiesz, kilkugodzinne, nie? No, no i, i to wiesz, to nie jest pierwsze, to już jest, nie wiem, chyba szóste czy siódme szkolenie, no i ona za każdym razem jeszcze ma stresa i tak dalej, nie?
No.
Ale no mówi, że już po prostu wie, jak reagować, zadowolona zajebiście, nie? No bo wiesz, no była na akademii ile, dwa lata temu, yy, zapisała się na mentoring, yy, przepracowała sobie te, przygotowaliśmy jakieś szkolenie, no i się powoli wbija, nie? Do tych firm, więc no super, nie?
No mówiłeś ostatnio na tym, e, wiesz, pięciostopniowym e, tym, że, e, że jakiś tam Sławomir jest, był na mentoring i teraz, jak on, jak ty to ładnie nazwałeś? Wymiata. <laughs>
No, no zobacz, tutaj wysyła, Kasia mi wysłała.
Czy ja też będę wymiatać?
Słuchaj, no będziesz wymiatać, jak zaczniesz działać. Kasia, Kasia by wymiatała jeszcze bardziej. Wysłałem ci teraz zdjęcie Kasi. Ona jest osobą publiczną, więc wszyscy ją widzą w mediach i tak. Wysłałem ci na, na WhatsAppie.
Mhm.
No i wiesz, to są już szkolenia, za które bierze pieniądze, więc ona jest mega zadowolona, nie? Wiesz, miałaby tego więcej.
No tak.
Ja jej właśnie dzisiaj, dzisiaj akurat z nią gadałem, dlatego tak o niej wspominam, bo do mnie zadzwoniła, bo mnie pytała o jakieś tam rzeczy. No i, i ja mówię, że no musisz sobie ustalić jakąś ilość danej pracy, czyli na przykład, wiesz, ona chce robić szkolenia dla firm, więc ona powinna w danym tygodniu zadzwonić do na przykład określonej ilości firm, tak jak ja robię określoną ilość rolek, to ona, jeśli działa na firmach, to powinna zadzwonić do określonej ilości firm, wysłać określoną ilość maili, dlatego że to generuje później spotkania, po tych spotkaniach ileś procent tych ludzi się zdecyduje, no i wtedy po prostu by miała więcej, nie? Bo też jej mówiłem, że mówię, stres jest na początku też dlatego, że na przykład masz jedną osobę i chcesz, żeby ci wpadło, nie?
No tak. No tak.
E, e, taka osoba, nie? Jak masz więcej, no to masz wyjebane, dobra, nie, to nie, dobra, niech spadają, nie? Więc ona też ma tak, że się stresuje, no bo ma na przykład jedno takie szkolenie, a mówię, jakbyś miała na przykład pięciu takich ludzi, co by się zdecydowali, czy czterech, no to e, wtedy by była w ogóle inna bajka, dlatego że e, no po prostu byś miała wyrąbane, tak? Czy z ceną byś się nie targowała, bo on tam, bo ona chciała dwanaście tysięcy, no to gościu się wytargował na osiem, <laughs> nie? No ale i tak jest zadowolona, nie?
No tak.
Bo to są fajne pieniądze, a robisz coś, co lubisz i tak dalej, nie? Więc tutaj to jest to samo później, jak wiesz, jak będziesz mieć na przykład pięć rozmów rekrutacyjnych w tygodniu, no to wiesz, jak będziesz mieć na przykład siedem, to trzy się odbędą. Z tych trzech, jak zrobisz jedną albo dwie osoby, no to jesteś zadowolona, bo jak będziesz, byś miała na przykład dwie osoby tygodniowo, no to wiesz, są osoby, które rekrutują taką ilość ludzi. To nie jest jakaś rzecz nierealna. Ja na przykład jestem przekonany, że ja bym był taką osobą, która by rekrutowała, dlatego że mi jest łatwo budować autorytet w oczach tych ludzi.
No oczywiście, że tak, to nawet bez dwóch zdań.
Powrzucałbym sobie, kurwa, tylko zdjęcia z Bralczykiem i tak dalej, e, jeszcze, jeszcze wiesz, i tak dalej, no e, e, wiesz, jakieś zdjęcia z wyjazdów, zrobiłbym sobie profil porządnie i to łatwo by było gdzieś tam, wiesz, tym bardziej, że ci ludzie, których się rekrutuje, no to oni nie są na, tak, na takim poziomie jakby świadomości jak ty.
Tak.
Wiesz, tutaj jesteś, można powiedzieć, wiesz o co chodzi, oni nie rozumieją tego, ty, co ty robisz. Oni nie rozumieją, że te pytania wpływają na ich decyzje, na ich myśli i tak dalej.
Mm.
No, więc tutaj od razu, wiesz, yy, no wygrywasz po prostu, nie?
Bo, bo, wie, bo wiem, jak na, na tych szkoleniach naszych to zawsze Karol mówił, że my jesteśmy jako ja, jako ja jestem siódemką i mogę mieć osoby niższe i mogę mieć osoby wyższe. I, y, o, wiesz, mentalnie przede wszystkim, tak? Ja jestem siódemką, bo mogę być już ósemką, a może już jestem ósemką, ja myślę, że już jestem ósemką, tak?
No, no.
Powiedzmy. I są jeszcze takie, te, tak jak patrzę na ciebie, to ty jesteś e, dziesiątką, bo ty jesteś, na, jesteś dziesiątką, ty wszystkich wiesz, oga.
No, no nie, no teraz zobacz, ty, ty, ale, ale słuchaj, później, później to jest tak, że y, tu nie chodzi już jakieś, że o, bo ma ego wybujałe i tak dalej. Nie, po prostu człowiek ma już później kurwa świadomość, że do jakiejkolwiek firmy sprzedażowej bym nie poszedł na menadżera, to mój zespół byłby na przykład na pierwszym albo drugim miejscu po roku czasu.
No tak.
No mam tego świadomość, bo to są umiejętności powtarzalne.
No oczywiście.
No zobacz, yy, robiłem szkolenia akademii i sprzedawałem akademię, yy, zacząłem robić nieruchomości, zbudowałem jeden fajny profil, drugi profil i ci ludzie przylatują i sprzedaję nieruchomości. I jakby się nieruchomości skończyły i bym się przerzucił na jachty, to wiem, że po roku czasu jakby mi się to rozkręciło, to sprzedawałbym jachty. To jest powtarzalne, dlatego później wiesz, to, to po prostu wiesz, jak będziesz mieć tą taką pewność siebie i to nawet nie chodzi, bo ktoś mi to mówił, że nie pamiętam kto mi to mówił, ale jedna dziewczyna właśnie co z mentoringu mówiła, że, że później to już nawet nie miało znaczenia, czy ktoś się zdecydował, tylko on, ją już cieszyło to, że ona miała świadomość, że ona kontroluje całą rozmowę, że ona decyduje o tym, co się dzieje, że oni się uśmiechają wtedy, kiedy ona chce, żeby się uśmiechali i tak dalej.
Tak. Tak.
I, i ma świadomość tego, że nie każdy będzie gotowy w danym momencie i nie każdy się zdecyduje, nie każdy podejmie tą decyzję, ale wie, że poprowadziła rozmowę najlepiej, jak potrafiła. I ja mam to samo. Ja wiem, że nie każdy kupi nieruchomość. To od, zależy od wielu czynników, tak? Gdzieś tam przewidywania mam zazwyczaj dobre, tak? Jak na przykład słyszę tego Konrada, co teraz przylatuje, to to słychać, że gość jest konkretny, tak? To jest konkretny typ i on powiedział, że mówi: Marcin, pokażesz mi siedem projektów, on więcej nie ogląda, bo się pogubi wtedy w tym wszystkim i jeden, i mówi, ja sobie jeden wybiorę i pójdziemy na golfa.
No właśnie.
No i spoko, tak? No i, ale czy tak będzie, to ja nie wiem.
No to już konkretnie.
Czy tak będzie, to ja nie wiem, tak?
No tak.
No, ale na przykład no to jest wtedy taki, wiesz, taki y, później luz psychiczny, jak masz tych ludzi, nie?
Rozumiem. No.
Że wiesz, dziewiętnastego przylatuje jeden, zdążę go odwieźć dwudziestego piątego, a dwudziestego szóstego odbieram drugich ludzi, nie?
No oczywiście.
Co mają jeszcze większy budżet.
To jeszcze ci jedną rzecz e, powiem. To tak jak mówiłeś wcześniej, że ty przez, przez rok będziesz mógł być dyrektorem, na przykład będąc w Nature Sunshine, powiedzmy, to taki przykład, że takie małżeństwo przyszło do Nature Sunshine, po prostu wiadomo, kupujesz produkty, jesteś asystentem, jesteś po prostu klientem. I oni po roku czasu zdobyli dyrektora asystenta, czyli tego najniższego dyrektora, a jeszcze jest czterech. Więc dyrektora, asy- czy konsultanta nawet, czyli tego jeszcze jednego.
No.
Więc jeszcze as, dyrektor asystent, a, a dyrektor e, konsultant, dyrektor menadżer i jesteś C R D. Czy oni po roku czasu pracy tak zrobili, tak jak ty mówisz, że są w stanie ludzie to zrobić? Są.
No ale to tak było, jak ja pracowałem w tych ubezpieczeniach wtedy, tak, w Anglii. No to powiedzieli, że to wtedy też powiedzieli, że nikt tego jeszcze nie zrobił w ciągu roku i ja to zrobiłem w jedenaście miesięcy, zostałem menadżerem regionalnym.
No, to co mówiłeś właśnie, no.
No i zmienili strategię od razu, zmienili plan, bo zauważyli, że, że się da, tak, więc zmienili plan, bo oni nie chcieli po prostu, żeby ktoś wskakiwał.
Że się da.
Dla nich to było nierealne, a Kamoda to zrobił, nie?
No, no.
Więc to, to, tak, to tak działa, nie?
To, te, to jeszcze ci powiem jedno.
To, to, to są rzeczy powtarzalne, dlatego no.
No.
C R D, który teraz jest ten Marek Wierbiłowicz, on to zrobił w rekordowym tempie też, tak jak ty zrobiłeś tamto, on zrobił to w cztery lata C R D, członek Rady Dyrektorów. A i Karol, od, ten ode mnie wyżej tam nade mną, on mówi tak, ja chcę go pobić, ja chcę go pobić.
No.
I on go nie pobił, bo <laughs> on jeszcze tego nie zrobił, tak? Ale mówi, miał takie założenie, żeby go pobić. A drugi C R D, bo Marek ma swojego nowego, no, jednego C R D, zrobił chyba to w osiem lat. No, także mówię, da się, da się, bo on mówi, w cztery lata zrobili z żoną, zrobili C R D, członek Rady Dyrektorów, także no, tak to jest.
No, no i bajka, nie? Słuchaj, kończę, bo dzwonię właśnie do pani, która chce kupić coś za pięćset tysięcy euro.
Bajka, no bajka, bajka.
<laughs> Więc mam nadzieję, mam nadzieję, że przyleci w listopadzie.
Uuu, to gratulation. No to powodzonka, no hej.